ルキア。
Tak, no na PlayStation mniej więcej trzy stówy gra kosztuje, czy trochę mniej.
気づ いたか。
Podstawka.
力ばかりの ガキだと 思ってい たが、存 外まともな感覚 もあるらしいな。
Potem masz inne edycje jeszcze droższe, nie? A na P C troszeczkę jest taniej Bleach.
て、てめえは。
No, ale tak jak mówię, według mnie warto, jeżeli jesteś...
久しぶりだ、死神。
Jeżeli jesteś fanem, no to jak najbardziej. Ja też gram na P S pięć
ウルキオラ。
i nie ma żadnych problemów ani nic.
俺の名を覚えているのか。お前に名乗った覚 えはないんだがな。
Tak jest, szefito, w końcu Ulquiorra, let's go.
まあいい。朽木ルキ アは死 んだ。
W jakim okresie się dzieje Bleach? Od początku do Arrancar Arku, czyli walki finałowej Ichigo z Aizenem. Więc powiedzmy, że cały podstawowy Bleach tutaj jest w tej grze.
正確 にはヌベーのエ スパーダと 相 打った。
Całe ta pierwsza anime, nie mówię tutaj o aktualnej tysiącletniej wojnie.
全 身を切り刻まれ、槍で体を 貫かれた。
Więc bardzo dużo jest, e, bardzo dużo
生きて はいまい。
適 当なこと言うなよ。
jest anime tutaj, jeżeli chodzi o, o historię.
ルキアの 霊圧が小さくなったのは今だ。
Jest to mega szczegółowe, no.
戦ってもいねえてめえがそんなこと。
認識同期。ヌベーのエスパーダの能力の一つであり、奴の役目の一つでもあった能力だ。奴は自分の戦った敵のあらゆる情報を瞬時に。どこへ行く。
Where are you going?
ル キアを助けに。
死んだと言ったはずだ。
He's dead.
信じねえ。
見解だ。
A wszyscy są dead, a potem się okazuje, że jednak wszyscy żyje, żyją.
俺 を殺して いかなくていいのか。
てめえと戦う理由はねえ。てめえは敵だが、てめえ自身はまだ誰も俺の仲間を傷つけてねえからだ。
そうか。
Czy są polskie napisy? Nie, nie ma.
コ ムンドに井上織姫を連行したのが俺だと言ってもか。
Nie ma polskich napisów. Uho, ale rage od razu, co jest, jak się odpalił.
いや、
Ale fajne ujęcie było.
自分の意志で Hueco Mundo に行ったんじゃなかったんだな。
意外だな。助けに来た仲間といえど、少し は 自信が。
Dobra, zaczyna się w końcu to, na co czekałem najbardziej. Akcja z Ulquiorrą i Espadą.
分かってんのか。てめえのせいで井上は裏切り者呼ばわりされてんだぞ。
だろうな。そうなっていなければ、こちらの計算ミスということになる。
てめえ。
俺と戦 う 理由 は できた。
Czyli w tym momencie Ichigo z Ulquiorrą się nie lubią. No to jest w sumie ich drugie spotkanie, a pierwsze takie, że próbują walczyć de facto. Pierwsze spotkanie tutaj w Hueco Mundo, nie? No oni się nigdy nie lubili Ulquiorra z Ichigo.
何
Wow, jaki fajny transition w Bankaja.
どうやらこいつは俺をこのまま通す気はなさそうだ。
Dobra. <laughs> Pierwsze wędki od Ulquiory dostaniemy. Ciekawe, jak to będzie zekranizowane.
Dajemy boosta, co? Bo to jest konkretny przeciwnik. Tak myślę. Damy talizmany, tak dla fabułki, niech będzie. Dobra, pokażcie mi to.
悪いな。こっちも急いでんだ。全力で。
Getsuga.
行くぜ。
挽回か。
で、ケリをつける。
Boom.
これが。
I od razu hollow. Lecimy. To lubię.
なんだあのす。
O, ale szybki. Nie mogłem trafić Getsugą nawet.
まるで俺たちと同じ。
Dobra, mamy pierwsze pewnie trzy paski. Tak, no ja wiem. Ulquiorra ma ten minus, że on sobie sam damage zadaje, no. Kurde, czemu to nie trafiło? Oj, dobra, on z hollowem, jaki odpalony ten Ichigo. Czy gram w trybie jakości czy wydajności? Wydaje mi się, że tutaj nie było wyboru trybu jakość wydajność, wiesz? Z tego co pamiętam. Ale jeżeli by był, to by grałbym w trybie wydajności, ale tu chyba nie było takiej opcji w ogóle. W każdą grę na P S pięć zawsze gram w trybie wydajności, ale tutaj nie ma wyboru. <laughs> Nel co robi? Co jest? Po co to? Hm.
そんなボロボロの体で、またあんなでたらめな力使って、無駄っす、ダメっす。
悪い、ネル。
Ta gra ma specjalny tryb, no, bo ani to nie jest wydajność, ani jakość, bo czasami jest lepsza jakość, a czasem jest lepsza wydajność.
よし、行くか。大丈夫だ。こんなとこでもたもたしてらんね
やれやれ。
<laughs> On myślał, że go pokonał, a tam się nic nie stało w ogóle.
え。なんだと。
Co jak co, ale Ichigo z maską gra się turbo dobrze.
全力か。
Taki responsywny i szybki jest. To zimne spojrzenie, nie no, Ulquiorra to jest szef.
どう残念だ。
捨てろ。
セロを防御する瞬間、一瞬さっきの仮面を出したな。大した反応速度だ。だが今回、
A, czyli znowu maska go ochroniła.
誰が諦めるかよ。てめえがエスパーダのトップだろ。だったらて めえがこの戦 いだも当然じゃねえか。
Jestem ciekawy, jaka jest różnica na, na P C, jak się gra w lepszych rozdzielczościach. Czy jest dużo ładniejsza jakość, czy w sumie niekoniecznie?
そう。
I, i gra wygląda podobnie na P C-cie.
そいつ は残念だ。
Tak samo praktycznie wygląda. Czwórka. A to był ten moment, co Ichigo myślał, że on jest jedynką czy coś, nie?
よんだと。
ああ。クワトロ・エスパーダ、ウルキオラ・シファー。
Quattro Espada.
エスパーダ内での力の序列はよんばんめだ。
No, czwarty Espada, ale my wiemy, że tak naprawdę to jest numer jeden.
黒崎一護、お前が俺を倒すことはない。たとえ俺を倒せたとしても、俺の上にはさらに三、お前が 千度勝 ち上がろう。
Śmieszne to jest. Że nikogo, nikomu nie pokazał późniejszej super transformacji.
お前らの前に勝利はない。どうやら、俺 はお前を 買いかぶって いたらしい。
No, szczerze mówiąc, trochę dziwnie zrobili, że Stark jest numerem jeden.
お前の真意、俺の目論見に は届かなかった。
Ja uważam, że no idealnie, idealnie to pasowało, że Baragan miałby, yy, że Baragan miałby numer jeden, nie?
ここまで。お前が その体でまだ 動けるなら、すぐ にラスノーチェスから去れ。
Ten dziadek stary.
動けないなら、そこで死ね。
Nie wiedziałeś, N A F, no to jeżeli masz i nie oglądałeś Bleacha, no to tu będzie no dużo spoilerów, nie?
お 前の命は、ここで終わりだ。
No bo jakby jesteśmy już daleko w, w historii.
死神。